Jeszcze jedno pytanie.
Jak się złoży taki jeden układ chłodzenia, to można go kilka razy wykorzystać?
Ten układ chłodzenia freonem, tak. On tylko ile masz prądu, tyle możesz korzystać. Ale no, ciekły azot on sobie odparowuje w powietrze i go nie ma. Tutaj mamy jeszcze inną metodę chłodzenia. Tu mamy dwutlenek węgla w formie stałej, czyli tak zwany suchy lód. To jest granulat suchego lodu, to ma około minus 50 stopni. Tutaj widać właśnie jest chłodzenie procesora, to się nazywa, no my to potocznie nazywamy kontenerem, tudzież potem, od angielskiego słowa, ale profesjonalnie to powinno być nazywane parownikiem, z tego co przynajmniej mi wiadomo. Tutaj mamy suchy lód, a na dole mamy wlany aceton po to, aby była no, dobra wymiana ciepła tam na styku, tam gdzie jest miejsce, gdzie jest procesor. Tutaj już mamy ciekły azot. Tutaj jest mój pan, u którego właśnie tankuje azot. Tutaj jest napełnienie dewarów. Tutaj mam na przykład jeden dewar, to się nazywa naczynie dewara. Ten ma akurat 30 litrów, mieści 30 litrów azotu. To jest chiński dewar, czyli tani. On kosztował chyba 2,5 tysiąca. Amerykańskie są mniej więcej 2 razy droższe, więc to już może wam dać pewien pogląd na koszty overclockingu. Mam takie dwa dewary w domu. Znaczy, teraz nie potrzebowałem drugiego, więc go nie przywoziłem. Tak.
A jak szybko trzeba zużyć ten azot?
To zależy od dewara, na przykład ten jest w stanie utrzymać azot przez około 2 miesiące. Ale na przykład jak kolega ma używane stare dewary, no to tam mu to bardzo szybko ucieka, jakby to powiedzieć. Słucham?
Ja szybciej poleję jak No właśnie, a ile wychodzi tego azotu na jedno takie testowanie?
No, pytanie. To bardzo dużo zależy od użytego sprzętu.
2 litry,
Na przykład jak mam procesor, który, na przykład przypuśćmy Pentium 3, no to to nie pobiera dużo prądu, nie wydziela dużo ciepła. No to no, tego azotu nie schodzi dużo, ale na przykład jak mam jakiś bardzo prądożerny procesor, typu na przykład Athlon, na przykład AMD FX, na przykład ten na rdzeniu Bulldozer, no to to jest taka grzała, że to po prostu momentalnie zżera ten azot. Tak?
To wszystko to jest takie samoróbki, gdzieś w tych beczkach, tak, nic, nie ma nic takiego, co jest.
Znaczy nie, to też, można powiedzieć,
To jest już w kublecie wszystko wbudowane i tak dalej.
nie, to jest tylko o. To jest tutaj, o, właśnie, kolega mógł puścić, dobra, ryba, jakbyś mógł. To jest właśnie też domorosła produkcja, to właśnie kolega na przykład produkuje kontenery na azot. To jeden jest na procesor, a ten cienki jest na kartę graficzną.
Tutaj widać na przykład, jak właśnie azot, właśnie to nie jest tak, że ciekły azot paruje. To jest para wodna, która powstała w wyniku bardzo dużej różnicy temperatur. Ogólnie sprawa jest taka, że też trzeba uważać z ciekłym azotem, ponieważ to jest gaz, znaczy no, azot jest gazem obojętnym. Jak zapewne wiecie, jest go prawie zależnie od źródła 70% mniej więcej w atmosferze. Ale jak mamy ciekły azot i na przykład litr ciekłego azotu jak przejdzie w stan gazowy, to z litra ciekłego azotu robi się 700 litrów azotu w stanie, znaczy no, z jednego litra cieczy robi się 700 litrów gazu. Więc na przykład taki azot jest w stanie wypchnąć cały tlen z pomieszczenia. Jak na przykład podkręcamy w zamkniętym pomieszczeniu, może w pewnym momencie paść z braku tlenu. Dlaczego trzeba, no ale naprawdę. Trzeba podkręcać przy otwartym oknie. Słucham.
Kręcę się panem ty.
Ja się wcześniej pytałem o cenę, ale jak wygląda sprawa z dostępnością ciekłego azotu? No bo czy to jakaś licencja trzeba mieć, czy cokolwiek?
Dobra, numer?
22.
Znaczy, ja na przykład, jakby powiedzieć, jestem człowiekiem z ulicy, przyjeżdżam do pana, którego tam było widać, on akurat głównie się zajmuje dystrybucją nasienia buchajów. <laughs> On tam ma ten azot i normalnie mi go sprzedaje, nie potrzeba mieć żadnego pozwolenia, jedynie trzeba mieć pozwolenie ADR na przewóz większej ilości azotu samochodem. Tak?
Jeszcze pytanie do suchego lodu. Powiedział Pan przed chwilą, że ten suchy lód już raczej, że ten azot też mocno się rozszerza i może wypalić tlen. Nie ma takiego problemu z dwutlenkiem węgla? Suchym lodem?
Znaczy on nie ma aż takiego tego, jakby powiedzieć, stopnia kompresji, aczkolwiek też należy uważać, żeby się nie udusić w pomieszczeniu, w którym się podkręca. Ogólnie warto mieć otwarte okno. Właśnie tutaj ktoś się pytał o ciekły hel. Mamy ciekły hel. No jak widzicie, ma bardzo niską temperaturę. Tylko to jest naprawdę bardzo, bardzo, bardzo droga zabawa. Dużo, dużo droższa niż ciekły azot, bo sam hel jest bardzo drogi i naczynia do jego przechowywania są inne niż te do azotu i też są naprawdę bardzo drogie. W Polsce nikt nigdy nie korzystał z ciekłego helu, to zazwyczaj z tego się korzysta no, w kwaterach głównych producentów sprzętu, czyli na Tajwanie. Oni to sponsorują i dają specjalnie wyselekcjonowane procesory, których jest sens używać w ogóle do tego, bo na przykład mamy jakąś, jak powiedzieć, średnią sztukę, która się słabo podkręca, to zużywanie takich pieniędzy na ciekły hel po prostu nie ma sensu. Tutaj mamy na przykład właśnie kontener, bo tutaj widzicie, on jest zawinięty ręcznikiem po to, żeby się taki szron nie wytwarzał, ponieważ jak jest tak duża różnica temperatur, to jakby powiedzieć, przekraczamy punkt rosy i wykrapla się woda, a ze względu na to, że jest zimno, to ona zaraz zamarza.
Ktoś widzi tutaj jakieś niebezpieczeństwo do elektroniki na tym zdjęciu?
Po prawej się
Dobrze. <laughs> Numer.
Ale właśnie, dodajmy...
Ja mam pytanie, czy nie ma do tego na przykład jakiegoś tą Zalać.
Tak, to będzie za chwileczkę właśnie. Znaczy ogólnie to działa w ten sposób, że do momentu, jeżeli to jest zamrożone, to nic się nie dzieje. Gorzej jak to się rozpuści. Dlatego póki dolewamy tego azotu i jest wszystko zimne, to tak działa, to normalnie działało.
A właśnie jeszcze, tylko jest chłodzony procesor, a co z pozostałą chłodzoną wodą? Nie nagrzewa się jakoś tak?
No to zależy, co podkręcamy, ale no głównie chłodzi się procesor albo karty graficzne. Tych starych, na przykład na socket 775 był sens chłodzić chipset, bo dało się osiągnąć wyższe FSB dzięki temu. Tak?
Czy wykonujesz jakieś obliczenia, czy to tak na czuja robisz?
Wszystko na czuja. Wszystko na czuja. Naprawdę żadnych obliczeń. To ogólnie jest wiedza, którą się zdobywa z internetu od znajomych, na przykład właśnie tutaj kolega dużo dłużej podkręca niż ja, to się od niego trochę dowiedziałem, od innych też, sam coś wymyśliłem. To wszystko jest tak jakby na czuja po prostu. Tak? Jeszcze jakieś pytania?
Ja mam pytanie. Widziałem właśnie te protekery. Są wykonane z dwóch rodzajów metali.
Tak.
Czy ma jakieś znaczenie? Właśnie
No, teoretycznie ma, ale to właśnie kolega powie dalej. No tutaj, poczekaj, bo właśnie chciałem powiedzieć o izolacji. Każdy overclocker ma swoje sposoby, bo nie ma jednego uniwersalnego sposobu. Sekundkę. Na przykład bardzo popularną rzeczą, którą się używa, jest gumka chlebowa. To wygląda mniej więcej jak plastelina. Ja to puszczę. Tym się obkleja na przykład płytę główną i karty graficzne. To służy do mazania ołówka. Jak przychodzę do sklepu dla plastyków i kupuję na przykład 20 sztuk, to pani się na mnie dziwnie patrzy. <laughs> Ale właśnie tak to działa. Obklejam tym płytę główną. Tutaj właśnie to było widać. Obkładam ręcznikami papierowymi, smaruję wazeliną. No, jest dużo tych różnych sposobów. Każdy ma inny. Jak zapyta się każdego overclockera, to każdy powie inny sposób. Można też używać Armaflexu. Tutaj widać to czarne wokół procesora. Tak.
Właśnie, bo jest na tym się wlewa ciepły azot i jeszcze jest, potem na to się kładzie, na tym pojemniku kładzie się procesor, ale jeśli jest pasta chłodząca, jakaś specjalna używacie, czy to jest zwykła pasta taka?
No właśnie to też ma znaczenie. Ogólnie na chwilę obecną overclockerzy głównie używają trzech past, Arctic MX2, EVGA Frostbite i Gelix GC Extreme, który jest powszechnie uważany za najlepszą pastę do Extreme OC, aczkolwiek ta pasta jest bardzo droga i ją się głównie używa do najlepszych sztuk. Tutaj na przykład zobaczycie, jak się izoluje kartę. Tutaj jest karta, tak jak powiedzieć, z pudełka wyjęta. Poczekaj, teraz jest zdjęte chłodzenie z niej. Jest radiator na RAM i na sekcję zasilającą. Teraz został zdjęty radiator ten główny i jest alternatywny radiator tylko na samą sekcję, który Asus dostarcza do modeli Matrix. Tu jest gumka chlebowa, to szare, po to, żeby nie doszło do zwarcia na elektronice. No tutaj widać właśnie ten dodatkowy radiator.
Ale to niestety nie wszyscy producenci dostarczają, bo też nie wszystkie modele nadają się do podkręcania takiego dobrego. Tutaj z koleżanką jestem z gumki chlebowej, ulepiła sobie wzorek na mojej karcie, żeby się lepiej podkręcała. Bo te gumki chlebowe są w różnych kolorach. Są czerwone, niebieskie, jaką się chce, taką się kupuje. No ja najbardziej lubię szarą, bo nie widać po niej, że jest aż tak bardzo brudna. Tutaj na przykład widać kartę graficzną, która już jest po overclockingu. I to białe, co jest, to jest szron, który jest w miejscu, po drugiej stronie, w miejscu, gdzie jest rdzeń karty, bo ona się tak zmroziła. Tak, słucham.
Jeszcze tam była mowa o pasach termoprzewodzących.
Tak?
Taki rodzaj pasty typu Laboratory Pro.
To się do ekstremalnego overclockingu niestety nie nadaje.
Dlaczego właśnie?
Później powiemy.
Mam pytanie, czy overclockerzy znaleźli zastosowanie dla WD-40?
Nie, to jest substancja, z tego co wiem, na bazie nafty. Jakby się dodało na procesor, to będzie katastrofa. Tak?
Bo jeżeli podkręcamy sam procesor, to wszystko jest w poziomie, a może lepiej jak się da w pionie z innym zbiornikiem, to nie będzie lepiej?
Tak. No nie, w przypadku procesora to by było ciężko wykonane, ponieważ mamy radiatory, kondensatory i tak dalej wokół procesora i to by nie zdało egzaminu. To by było za dużo kombinowania. Jeszcze jedno pytanie.
Bo ja mam pytanie, bo jak wiadomo miedź ma lepszą przewodność nie?
Tak.
I dlaczego te pasy z miedzią i miedzi nie mają takiej przewodności jak te z dodatkami srebra?
Dobre pytanie, ale tak szczerze mówiąc, najlepszą wydajność ma się Gelid GC Extreme, który jest na bazie pyłu diamentowego.
Diament ma jeszcze lepszą, a która jest pasta diamentowa?
Tak. No, Gelid GC Extreme. To jeszcze... Nie, nie, nie. To jeszcze nie. Tutaj, no co ty? <laughs> Oj. Tutaj jestem na pokazie na IEM-ie, może słyszycie o Intel Extreme Masters, tam było 73 tysiące zwiedzających było i chyba ponad pół miliona ludzi oglądało streaming na świecie z tego. Tam podkręcają właśnie dla Asusa. Słucham.
Mam tego Intela 4770K i w domu też.
Tak?
I jakie osiągi, jakie uzyskał pan osiągi? Bo tam widziałem, że jego używaliście, tak?
Tak. No ja miałem akurat dosyć przeciętne sztuki, zrobiłem na nim 5,5 GHz, ale dobre sztuki robione 6,5.
A jakie pan osiągi, jakie na nim tam? 5,5, tak?
Tak, tak. To na przykład są moje procesory na 775 i na 478. Moje pamięci RAM. A to są karty graficzne jednego gościa z HWBota. A mi się nie chciało robić mojej kolekcji, jest większa, ale po prostu nie chciało mi się wchodzić na drabinę i robić temu zdjęcia. To o, na przykład tutaj mamy No niestety nie zdążymy tego omówić, ale no, obecnie komputery są na tyle szybkie, że czasami można nie wejść do BIOSu, a na przykład ASUS wymyślił technologię, mamy przycisk, który umożliwia, po którego naciśnięciu na pewno do BIOSu wejdziemy, bo czasami serio można nie zdążyć. Ja tak mam, podkręcę mocno komputer i on działa tak szybko, że nie zdąży się do tego BIOSu wejść. No, ogólnie to ewoluowało od samego początku. Mniej więcej w czasach Socket A tak producenci zobaczyli, że coś się da tutaj podziałać w tej materii, że można coś wprowadzić, jakieś ułatwienia do OC, że nie tylko z workami, tylko już w BIOSie można coś robić, jakieś udogodnienia. Później już era 775, no to Asus wchodzi z serią Republic of Gamers i tutaj się, jak powiedzieć, już zaczyna zabawa na poważnie, bo już są naprawdę konkretne ułatwienia dla overclockerów i teraz to obecnie się naprawdę coraz lepiej i coraz bardziej rozwija. No jest trochę prościej, bo wcześniej to była naprawdę totalna partyzantka. Teraz są profile na przykład dla ciekłego azotu, dodatkowe na przykład akcesoria. Tutaj jest OC panel pierwszej generacji do Rampage'a 3 Extreme. Właśnie. Ale my tutaj cały czas rozmawiamy o ekstremalnych metodach, a można też, każdy może sobie w domu podkręcić, nawet troszeczkę, choćby na tym standardowym chłodzeniu typu box. Wiadomo, że nie zwiększymy wydajności o 250%, ale nawet te 10% to już jest przecież coś i nic za to nie płacimy. Tutaj jest już trochę lepszy cooler, Prolimateka. Ale też należy uważać, żeby nie przeszarżować, bo czasami na przykład bardziej opłaca się kupić wyższy model procesora, szybszy, niż inwestować bardzo dużo w chłodzenie wodne, bo można, jakby powiedzieć, popłynąć, że już przesadzimy z tym. Tak? Pytanie.
Czy podzespoły w laptopie też można podkręcać?
Jak najbardziej, chociaż to też zależy od laptopa, bo większość niestety ma albo bardzo ograniczone takie możliwości, albo wręcz są one niemożliwe, ale są laptopy, które da się podkręcać.
To chłodzenia jest.
Nawet zdarzają się szaleńcy, którzy podkręcają też laptopy na azocie ciekłym. <laughs>
Sprawdzałem ten najnowszy z serii ROG i ten, czy jego można podkręcić?
Tak? Szczerze mówiąc, akurat tego nie wiem. To dużo zależy od procesora. Jak jest procesor z serii Extreme, jest duża szansa, że się da. Bo innych, z tego co wiem, na przykład oni mają odblokowanych mnożników i jest z tym problem. Ogólnie jeżeli chodzi o OC, takie bardziej dla sportu, właśnie warto trochę kombinować. Tutaj widzimy osobę, która zamontowała cooler który jest teoretycznie przeznaczony dla procesora, założyła na kartę graficzną. To działa, my nawet na naszym portalu też tego próbowaliśmy, nawet jeszcze większe kulery zakładaliśmy na karty i to naprawdę fajnie zdawało egzamin. Właśnie, co do chłodzenia wodnego, no to obecnie to już raczej nie jest era chłodnic od kadeta i tak dalej, to bardziej poszło w stronę tego, że było estetycznie i ładnie, to bardziej jest modding niż żeby była sama wydajność. Bo ogólnie chłodzenia powietrzne są obecnie na tyle dobre, że jak ktoś chce mieć dobrą wydajność, to kupuje po prostu topowe chłodzenie powietrzne i to mu wystarczy. Dobra, no chciałem jeszcze pomówić tutaj o tym, ale już nasz czas goni. Właśnie, najwyżej to powiemy o tym później, to jest chłodzenie Peltiera. No tak jak mówiłem, jak przyspieszycie komputer, może na przykład wam szybciej, nie wiem, działać Photoshop, 3ds Max, Blender i tego typu programy. W nich najlepiej to widać, bo wiadomo, no w grach będzie więcej FPS-ów, ale czy to jest aż tak ważne, no nie jestem do końca przekonany. A no na przykład na Blenderze czy na czymś <laughs> możecie, na takich programach użytkowych możecie zarabiać, no i wiadomo, że jak wam się film wygeneruje szybciej, no to możecie dalej lecieć z projektem i możecie zrealizować więcej tych projektów i zarobić więcej pieniędzy w krótszym czasie. Tak, tutaj przeszliśmy do tego właśnie, czy da się, znaczy ogólnie jest pytanie, czy da się z overclockingu żyć. Ja podkręcam 2 lata, z mojej perspektywy to wygląda w ten sposób, no, że nie. Do tego się dokłada. To jest drogie hobby, ja bym to tak powiedział. Dostaje się czasami sprzęt od producentów, pożyczają, ale bardzo dużą część trzeba zorganizować w własnym zakresie, trzeba mieć swój azot, swój dewar, różne, najróżniejsze akcesoria, których by się nie pomyślało, na przykład opalarkę wykorzystuję. No różne, różne rzeczy, termosy, później jeszcze do azotu multimetry, lutownice i tak dalej, i tak dalej. To wszystko kosztuje, to wszystko trzeba samemu załatwić. No, niektórzy producenci chętniej dają sprzęt, niektórzy mniej chętnie, na przykład tutaj muszę powiedzieć, no na przykład no Intel i Asus są całkiem, jak powiedzieć, pod tym względem, przynajmniej polskie oddziały są całkiem w porządku pod tym względem, ale na przykład już AMD, no to jest bardzo negatywny przykład, ponieważ mi się nie udało do tej pory ani jednej sztuki procesora od nich otrzymać. Po prostu nie chcą dawać do OC procesorów i tyle. Słucham.
W obecnej chwili ile mniej więcej wydajesz na sprzęt do overclockingu?
O. Nie, może lepiej nie będę mówił, bo tym bardziej, że jeszcze jak pokazałem wcześniej, ja też jestem takim trochę zbieraczem, lubię takie jakieś rzeczy typu voodoo i tak dalej. Może kojarzycie na przykład Voodoo 5 i tego typu karty, no, albo XG i Volari, takie bardziej też egzotyczne rzeczy, to trochę ciężko zdobyć, albo na przykład karty typu GTX 285 Classified, to też nie jest prosta do zdobycia karta.
No, ogólnie raczej się do tego dokłada, nawet jak są nagrody na konkursach, bo są konkursy z nagrodami, nawet też pieniężnymi, to najczęściej to wygląda w ten sposób, że samo przygotowanie, same nakłady potrzebne do przygotowania się do konkursu są większe niż później się tą nagrodę otrzymuje, więc naprawdę do tego się raczej dokłada. Na przykład możecie pomyśleć, że o, Asus mi tu zapłacił furę pieniędzy za to, żeby mówił, jaki on nie jest super. Nie, Asus mi nie zapłacił tutaj nic, Asus mi tylko zwraca koszty przeprowadzenia tego pokazu. Ja nie dostaję od nich niczego. Tylko tyle, że jeszcze mi pożyczyli sprzęt, żebym wam pokazał, że się podkręca. Teraz ja podkręcam 2 lata, tutaj kolega Ryba podkręca nieco dłużej. Niech on się też wypowie na temat swoich spostrzeżeń na ten temat. Może ma jakieś inne przemyślenia.
Dzięki, witajcie, nazywam się Marcin Rybak, Ryba. Mieszkam niedaleko Zielonej, w Międzyrzeczu. Tam się urodziłem, to mieszkam całe życie i rozpoczynam mały biznes. Czy można żyć z overclockingu? No to jest ciężkie pytanie. No raczej mi się wydaje, że stricte z samego OC nie można żyć. Nawet jeśli się brałoby udział w kilku czy kilkunastu zawodach rocznie i wygrywało nagrody pieniężne typu 2, 3, nawet 5 tysięcy dolarów za pierwsze miejsce, co nie jest nagrodą gwarantowaną, bo oczywiście nie zawsze jest powiedziane, że będziemy mieć to pierwsze miejsce. Za drugie, trzecie dostajemy dużo mniej już. I te pieniądze, które byśmy musieli włożyć, żeby uzyskać odpowiednią ilość sampli, czy odpowiednią ilość dobrych sampli, bo oczywiście każdy procesor się podkręca inaczej, te koszty przekraczają nagrody. Czyli jakby ktoś chciał żyć tylko i wyłącznie z podkręcania i zawodów, to jest raczej niemożliwe. Nawet jeśli byśmy od razu sprzedawali wszystkie nagrody rzeczowe.
W dobrych cenach.
Nawet w dobrych cenach, co jest w ogóle niemożliwe, bo ten sprzęt jest praktycznie bez gwarancji, każdy by chciał płacić za niego tylko 20-30% realnej wartości, także na tym ciężko jest zarobić, ale ja i wiele osób znaleźliśmy metody czy sposoby na to, aby się zakorzenić w tej branży IT i działać przy overclockingu i tworzeniu tak jakby całej sceny.
W Polsce.
Ja na przykład zostałem redaktorem. Na samym początku mojej kariery podkręcania pracowałem dla jednego z portali internetowych, testowałem sprzęt, przez to też miałem dostęp do większej ilości sampli, przez to też mogłem robić wyniki, szkolić się, ćwiczyć, bo może to dla was jest trochę dziwne, ale w programach typu 3D Mark czy Super P były takie okresy, że potrafiłem przez miesiące siedzieć i przez 15-16 godzin od rana do wieczora siedzieć przy tym i puszczać run za runem tylko po to, żeby sprawdzać ustawienia.
Podkręcam już od 10 lat, mam 26, można policzyć, kiedy zaczynałem. I kiedyś nie było takiej bazy informacji, do tego my wszyscy sami dochodziliśmy.
To jeszcze internet nie było.
No raczej internet już był wtedy, tylko nie był taki powszechny i przez to też całe community nie było takie rozbudowane, nie było tak dużo kontaktów, a z czasem to wszystko się rozrastało.
No ale... No właśnie, modem.
Polskie fora, zagraniczne fora, w międzyczasie powstała idea, jak Grzesiek wspominał wcześniej, HWBot. HWBot powstał na zasadzie jeden ze studentów w Belgii stworzył program, ranking i to był jego projekt na uczelni.
Właśnie, tych rankingów kiedyś było bardzo dużo. To nie jest tak, było...
Raczej rankingów, to raczej to wszystko było oparte na zasadzie, że na forum mieliśmy jakieś rankingi i to wszystko było takie niezautomatyzowane. Jedna osoba postanowiła stworzyć projekt programistyczny na swojej uczelni w Belgii i gdzieś kilku Belgów doszło do wniosku, że jednak można coś z tym zrobić i od hobby przeszło to w zawodowstwo. Teraz jedna z tych osób siedzi cały czas na Tajwanie i pracuje z tymi wszystkimi firmami z branży IT, żeby być bliżej, przeprowadził się na Tajwan. Dobrze, to teraz może jakieś pytania?
Jak się zaczęła wasza przygoda? Znaczy się, bo jak już 10 lat podkręcasz, to
Tata nie chciał mi kupić komputera szybszego.
Ale skąd się dowiedziałeś, że w ogóle można coś takiego zrobić?
Mój znajomy powiedział mi, że można dzięki kilku programom zwiększyć wydajność w samym systemie, że nie było trzeba wchodzić do BIOSu i tak dalej. Mój tamtejszy sprzęt nie pozwalał na zauważalny wzrost wydajności. Tak naprawdę pierwszą próbę podkręcania to było u mojego znajomego z Pentium 3 450 i jedną opcją, zmieniając FSB, zmieniliśmy też taktowanie AGP, PCI pamięci. Procesor podkręciliśmy o 150 MHz. Karta graficzna przez to, że AGP pracowało szybciej, dostała takiego boosta, że w 3D Marku 2001, o ile dobrze pamiętam, z 500 punktów zrobiliśmy 2000.
W takim razie, skoro to jest overclocking jest hobbystycznie i drogi, no to w takim razie czym się zajmujecie na co dzień, żeby na przykład na to zarobić?
No i właśnie, przejdę dalej do swojej kariery, bo od pracy redaktora umożliwiło mi rozwój w rankingach overclockerskich, tak? Czyli im byłem wyżej w rankingu, tym miałem więcej możliwości, miałem większy dostęp do sampli, część, wiadomo, mogła u mnie zostać, wygrywałem jakieś nagrody. W młodym wieku, około 20 lat, te pieniądze, które uzyskiwałem, pozwalały na to, żeby sobie spokojnie żyć w domu z rodzicami. Teraz no niestety to wygląda troszeczkę inaczej, jak już człowiek jest dorosły. Dlatego też w międzyczasie oczywiście potrzebne były chłodzenia, tak? No i co tutaj zrobić, skoro ciężko jest kupić na przykład taki kontener. Mój kolega pomógł mi około 7 lat temu zbudować pierwsze prototypy i dzięki temu Urosłem w branży jako sprzedawca chłodzenia. Na tego typu zawodach, jak tutaj są zaprezentowane, to jest akurat jedna finał z Tajwanu 2010 i o ile dobrze pamiętam, około 60-70% chłodzeń, które tam były, były mojej produkcji. Przez ostatnie lata większość zakupów były robione u mnie. Jeśli ktoś potrzebował chłodzenia ekstremalnego, przychodził do mnie.
Jeszcze jakieś pytania? Proszę.
To właśnie kolega Ryba tutaj wytwarza te pojemniki.
Tak, na przykład ja mam właśnie od niego.
A to jaką właśnie metodą tam frezujesz?
To jest wszystko raczej teraz.
Ten okrągły jest wstępnie toczony, a później jest frezowany.
A to w jakimś zakładzie czy prywatnie masz?
U mnie.
O.
Mam frezarkę CNC i dlatego też chciałem powiedzieć, że 7 lat temu zacząłem studia na Politechnice, no ale niestety tej pracy było tak wiele, że nie mogłem pogodzić tego ze studiami.
O,
Porzuciłem studia i skupiłem się w 100% tylko i wyłącznie na karierze overclockera. Na zawodach, na pracy z firmami, na pracy z portalami. Aktualnie się zajmuję produkcją chłodzeń ekstremalnych na własnej frezarce CNC, chłodzenia wodne oraz organizowanie eventów i różnych rodzajów promocji, chociażby tak jak tutaj.
Dobra, ja teraz w tej chwili zapraszam Was na przerwę. Ewentualne pytania jeszcze można w drugiej części. Zapraszamy, będzie pokaz, część bardziej jeszcze praktyczna. Oczywiście kontynuujemy też konkurs, bo to jeszcze nie jest skończone.